Na USG powinna być już widoczna płeć dziecka. Pomiędzy 11 a 14 tygodniem ciąży powinnaś wykonać USG pierwszego trymestru. W 12 tygodniu ciąży dziecko porusza już kończynami, ale jest to jeszcze za wcześnie, żebyś to odczuwała. Powstają także zawiązki zębów stałych i paznokci. Dziecko waży 14 gram i swoją wielkością przypomina śliwkę węgierkę. Do 13 tygodnia ciąży powinny ustąpić wszystkie dolegliwości, które pojawiły się na samym początku. Na USG powinna być już widoczna płeć dziecka. Czasami może się zdarzyć tak, że dziecko ułoży się w taki sposób, że będzie to trudne do oceny. Dziecko ma 6 cm, waży około 30 gram i swoją wielkością przypomina cytrynę. W 14 tygodniu ciąży dziecko wydala już mocz, ma odruch ssania, a także mruży powieki. Aktywność ruchowa Twojego dziecka cały czas jeszcze nie jest dla Ciebie odczuwalna. W tym tygodniu dziecko ma około 9 cm i waży 100 gram. W tym tygodniu poczujesz się już lepiej niż wcześniej.